W garnku rozgrzewamy oliwę, a jak to oliwa się już rozgrzeje, to wrzucamy na to boczek. U mnie było to jakieś 150 gramów. I boczek przesmażamy, aż stanie się rumiany. Jak widać, rumiany się stał, no to teraz czas na warzywa. Na pierwszy ogień poszedł por oraz seler naciowy, który widzieliście, tak poszatkowałem, a teraz przesmażam przez kilka minut. Kiedy te pierwsze warzywa się przesmażą, dodajemy kolejne. Marchewka starta, seler starty, nie, przepraszam, to była <laughs> pietruszka, bo seler był naciowy i też wszystko przesmażamy. Dorzucamy liść laurowy oraz ziele angielskie. Zwyczajowo do tego, co robię, dodaję jeszcze szalotkę oraz czosnek. Tym razem nie dodałem. Dlaczego? Bo to tę zupę będzie jadła moja siostra, ona cebuli nie toleruje, a czosnek lubi też czasami sobie darować. Jak widzieliście, dolałem do garnka wrzątku, robimy zupę, to już nie jest tajemnica. A na czym ta zupa? Ano na wędzonym morszczuku. Teraz zupa inspirowana irlandzkim chowderem będzie gotować się około godziny. Po tej godzinie z wywaru wyjmujemy całe warzywa oraz morszczuka. Z morszczukiem możecie zrobić co chcecie. Możecie go wywalić, możecie zjeść. Mnie on już tutaj nie będzie potrzebny. Głównymi aktorami w dzisiejszym filmie będzie halibut, łosoś oraz dorsz atlantycki. Te piękne filety za chwilę pokroję w takie większe kawałki, później będę je gotował w tym wywarze, ale to później. Na razie odlewam z garnka trochę wywaru. Tym, co odlałem, będę hartował śmietanę, 18% tłuszczu. Dzisiejszą zupę rybną, jak pewnie zauważyliście, nazwałem inspirowaną irlandzkim chowderem. Dlaczego tylko inspirowaną? Bo gdybym powiedział, że jest to chowder, to zaraz bym się słuchał tych pierdół od trolli, że w chowderze to jest tak, a taka mi się nie chce tego słuchać. Słuchajcie, do wywaru dolałem sos rybny oraz sos sojowy. Wywar wyszedł naprawdę smaczny, intensywny. Dolałem trochę wody, będzie po prostu więcej tej zupy. Dolewam to, co hartowałem i jak widzieliście, również dosalałem. I teraz czas na ryby. Kolejność wrzucania ryby do wywaru nie jest przypadkowa. Zacząłem od łososia, potem dorsza i to wszystko idzie na 10 minut gotowania, ale gdy z tych 10 minie 5 minut, to wrzucamy halibuta. Halibut jest bardziej miękki, by nam się rozgotował, gdybyśmy razem wrzucili do zupy i kolejne 5 minut. Ale na 2 minuty przed końcem tych 10 minut jeszcze wrzucamy krewetki, oczywiście surowe, oczyszczone, 2 minuty gotowania i finish, zupa jest gotowa. Drodzy domowi kucharze, nie lekceważcie tego przepisu. Ta zupa to petarda, a ci, którzy z Was robią z moich przepisów czasami obiad, wiedzą, że jak mówię, że coś jest petardą, to jest petardą. Ze składnikami możecie trochę kombinować, dajcie różne ryby, droższe, tańsze. Ja akurat poszalałem, moja siostra przyjechała z UK, a więc poszalałem z tym obiadem, a wszystko finiszowałem z świeżo zmielonym pieprzem, natką pietruszki i podałem z keto chlebem oraz grzankami do wyboru. Smacznej zupy rybnej inspirowanej chowderem irlandzkim życzy Pan Wilk.